Trzy śmierci, trzy pokolenia, jeden wielki żal. Aktorka, raper i kucharz, każdy odszedł inaczej, ale zostawił po sobie milczenie, które boli najbardziej. Świat polskiej kultury od miesięcy pogrążony jest w smutku. W krótkim czasie odeszło wielu ludzi, którzy przez dekady budowali tożsamość artystyczną naszego kraju. Z każdym kolejnym odejściem pytamy, jak długo jeszcze będziemy musieli żegnać tych, których głos, talent i obecność nadawały ton naszej codzienności. Ostatnie tygodnie przyniosły wyjątkowo bolesne wieści. Zmarł Tomasz Jakubiak, zmarł Joka z Kalibra czterdzieści cztery, zmarła również Joanna Kostusiewicz i to aż trzy lata temu, o czym dowiadujemy się dopiero teraz. Trzy osobowości, trzy historie, jedno wspólne doświadczenie straty. Tomasz Jakubiak był jednym z najbardziej charyzmatycznych kucharzy i osobowości telewizyjnych w Polsce. Jego energia, pasja do gotowania i autentyczność sprawiały, że widzowie go kochali. Potrafił nie tylko uczyć gotować, ale też inspirować do życia. Przez długie miesiące zmagał się z ciężką chorobą nowotworową, ale nigdy nie przestał dzielić się swoją codziennością z fanami. Pokazywał nie tylko potrawy, ale też swoją siłę, słabości, momenty triumfu i zwątpienia. Zmarł trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w szpitalu w Atenach. Do ostatnich chwil zachował godność, uśmiech i serce pełne wdzięczności. Zupełnie inną, ale równie poruszającą stratą była śmierć Dziołki, współzałożyciela legendarnego zespołu Kaliber czterdzieści cztery. Jego teksty kształtowały światopogląd całego pokolenia młodych ludzi w Polsce. Nie był tylko raperem, był poetą ulicy, filozofem codzienności, człowiekiem, który potrafił w trzech wersach zawrzeć prawdę o dorastaniu, bólu, marzeniach i stracie. Jego odejście w tak młodym wieku to niepowetowana strata dla kultury muzycznej, ale też dla rzeszy fanów, którzy wychowali się na jego twórczości. Dla wielu to osobista żałoba, jakby stracili nie artystę, lecz przyjaciela, którego głos towarzyszył im przez całe życie. Ale najbardziej zaskakującą i zarazem przejmującą informacją jest śmierć Joanny Kostusiewicz. Aktorki, którą pamiętamy z roli żony Hipolita Niechcica w Nocach i Dniach oraz z filmu Dwa żebra Adama. Będąc u szczytu kariery, nagle zniknęła z ekranów, porzuciła aktorstwo, wyjechała do Australii. Tam żyła przez dekady w cieniu, z dala od mediów i sceny. Pracowała jako redaktorka przy spektaklach teatru telewizji. Zmarła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, mając osiemdziesiąt dwa lata, a Polska dowiedziała się o tym dopiero teraz, trzy lata po jej odejściu. Informację przekazał portal filmpolski kropka p l, co wywołało ogromne poruszenie. Przez trzy lata nikt nie wiedział, że już jej nie ma wśród nas. Zniknęła cicho, tak jak żyła na emigracji, z pokorą i skromnością.
To bolesne, że niektóre odejścia umykają naszej pamięci tylko dlatego, że nie zostały ogłoszone przez media w dniu śmierci. Joanna Kostusiewicz zasłużyła na to, by żegnać ją głośno, z szacunkiem, którego była godna. Tym bardziej, że jej postać wpisała się na stałe w historię polskiej telewizji i filmu. Trzy śmierci, każda inna, każda głęboko symboliczna. Razem układają się w obraz pokolenia, które odchodzi. Pokolenia, które trzeba zapamiętać i uhonorować. Czy nie za łatwo zapominamy o tych, którzy nas kształtowali? Podzielcie się swoimi wspomnieniami o Jakubiaku, Dzioce i Kostusiewicz w komentarzach. Zasubskrybujcie kanał, by wspólnie zachować pamięć o ikonach polskiej kultury.